Siemaneczko!
Siemanko, witamy w Dwoje Gramy i Kewin.
Z wami Fica, Elden Ring.
Gramy w Elden Ring.
Tak, gramy.
I gramy.
Nie oglądamy, tylko gramy.
Dokładnie. E, I dzisiaj na start zaczniemy od Smoka, e, który jest zaznaczony z tego, co Fica mówiłeś, pod jedynką.
Znaczy gdzieś tam w okolicy, ale...
Gdzieś w okolicy jedynki, więc tam się teraz udamy. Póki co przyznam, że ta kraina mi się średnio podoba.
Bo jest problem, nie? W sensie masz problem, nie?
Nie, nie, nie dlatego, nie dlatego, po prostu jest brzydka.
No bo tu jest, wiesz, wszystko z szkarłatną zgnilizną yy, oble...
Fu, robale.
No. O, żuczek i łaska.
Kurde, ale faktycznie łaska na łasce tu jest wszędzie.
Dawaj żuczka, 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 bo z...
Tak? Ubić go jednak?
No tak, zaraz zniknie, a może nie zniknie?
A to jest żuczek, który coś ma fajnego, czy...
No tak, ten z niego leci e, jakiś, o, popiół wojny.
Uuu, pięść kradzieży życia.
Jeszcze się nie nauczyłeś odróżniać, który jest który. Czerwone i niebieskie nas nie interesują.
A!
Znaczy nie interesują, no czasem interesują, bo one odnawiają manę, tak?
Okej, będę pamiętać. Na bank będę pamiętać.
Mhm, na pewno, do następnego odcinka.
Na razie.
A tu jest, <laughs> tu jest handlarz.
<laughs> Eee.
Zobacz co on ma. No zobacz!
Dobra, dobra. Ale się stresujesz się.
Poza tym, poza tym jak z nim pogadasz, to on się na mapie, na mapie zostaje, nie?
A, okej, tego nie widziałem.
Więc... Yy, yy, Okej, ma, masz szczały.
Wow, super. Py pyszne rzeczy.
Szczały.
Chroniące piguły.
No to są fajne piguły. Znaczy może to nie... No one coś tam zmniejszają na...
A, szkarłatną gniliznę.
Zgniliznę, no. Dokładnie.
Nice. Naj, najgorsza plaga w tej grze.
E, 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 e. I ogólnie... O, tu jest kolejna łaska po lewej stronie.
Żartujesz.
Nie, nie żartuję. Czy ja wyglądam, jakbym żartował?
No, no i... No ale to jest bez...
Ale tu jest...
Po co aż tyle?
Tu jest y, ten, tu jest y, takie y, jeziorko.
Przecież patrz, patrz ile łask odkryliśmy. Co, przecież to jest co pięć metrów.
No ale ty co, problem masz z tym? Jakiś?
Niby nie, no ale... No nie wiem.
Bag...
Trochę, trochę dużo tego.
Tu, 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 tu jest bagno Aeoni.
Może i nie tak źle w sumie, że jest tyle tego.
Ale nie tu biegniesz. Gdzie ty biegniesz? Miałeś biec gdzie indziej.
Do żuczka.
Aha, no.
Widziałem, że to jest, wiedziałem, że to jest... O wow!
Trująca mgła. Mmm.
Eee, czy my używamy w ogóle...
Ciekawe.
Czego, co, co jest potrzebne do używania popiołów wojny?
Miecz, <laughs> ale nie legendarny chyba, wiesz? W sensie nie ten taki, który potrzebuje tych...
A czekaj, czyli to się wbudowuje w miecz, tak?
Yy... No, normalnie wszczepiasz to w miecz. W, w, u kowala.
Okej. A w co mam wszczepić pięść kradzieży życia?
No to no pewnie w broń, nie?
W pięść?
Sakramentalny pączek, łuk runiczny i co? I, i kamień kowala. Co to jest po prawej stronie?
Nice.
Po, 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 odwróć się.
Gdzie?
Co to jest? Aha, to kwiat z szkarłatną zgnili... A nie, to nie kwiat, to ten jest. Nie wchodź w to!
Nic nie robi.
No zaraz by ci zrobiło, przestało akurat robić. Miałeś cisnąć do jedynki, tak?
Tak, zgubiłem jedynkę, masz rację.
No właśnie, zgubiłeś się dawno.
Tu go!
Nie wiem, czy teraz wiedziesz.
No bo ta kraina jest dziwna i korci mnie, żeby ją zobaczyć więcej.
Oczywiście, że tak, trzeba zwiedzać. Ale no, na wejściu mówisz, zaczynamy od smoka, po czym biegniesz sobie na bagno.
Jeszcze ja? Myśl, no bo tam ta bagno było w drodze do smoka, tak mi się wydawało.
Bądź... Bo... Nie, oj nie, mój drogi. Bądź słowny dla widza.
Tu są kwiaty. Fuk, zgniłe kwiaty, zgnili... Aha, nie! <laughs>
Ale ci prawie wjechało, no. No gdzie ty biegniesz? Co ty robisz?
No nie wiem, szukam jedynki.
No masz jedynkę na wprost.
No i gdzie smok?
No poczekaj, no to biegnij gdzieś tam. Ja nie wiem, gdzie on dokładnie jest. Plus, plus minus po prostu zaznaczyłem miejsce.
No to... Z tego założenia wyszedłem zaś właśnie... Przyszedłem tutaj i pobiegłem na bagno, bo nie ma tu smoka. Myślałem, że na bagnie będzie smok.
Nie. Pod jedynkę gdzieś biegnij.
No już zniknęła jedynka, bo ją...
Nie zniknęła.
Zniknęła, bo ją odklep... bo doszedłem do niej.
Włącz mapę. No, do, do, dobra, to biegnij dalej w takim razie, tam pod mapę, tam gdzie mapa jest.
<laughs>
O, tu jest.
Mapa?
Nie, smok.
Gdzie?
O, tu masz łaskę. Po prawej.
No, <laughs> stary!
<laughs> No co?
<laughs> Co jest?
Ale o, jaki problem?
<laughs> Nie wiem, muszę pójść do okulisty. Albo ty mi tutaj na szybko dodajesz te, te obiekty, albo...
To ja, ja, ja generuję miejsca łaski, no tak. Mordo, nie widziałeś smoka?
No ale tu jest do podniesienia.
Okej, dobra, dobra, to jest ten, co to jest? To jest coś tam gwiazd.
Aleją gwiazd, aleją gwiazd. Da, da.
Odłamki światła gwiazd.
A, skąd wiecie? Nawet pamiętałeś, jak się nazywa item, czy po prostu przy tych...
Przy tych zawsze, przy tych zawsze jest to samo.
Przy tych, okej. Aleją gwiazd.
A miałem, miałem bardzo, jakbym tak strzelał, to jaką miałbym szansę, że trafiłbym akurat na to? No jakbym mu...
Zależy, jak duży jest cel.
Okej. Ale mi się wydaje, że nie dasz sobie rady z tym.
Uuu, tu był smok!
Naprawdę dopiero teraz go rozkładające się ezyk... ezykes. Ezykes. Ogólnie on wali szkarłatną zgnilizną też, nie?
Ezekiel. <laughs> I gównem.
Serio? Nie, szkarłatną zgnilizną.
Ten smok wali gównem.
Nie jest.
Gum! W sensie zamiast ogniem?
Tak. I robi taką wielką w tą, więc uważaj.
Cą. Czekaj, wielką czołą.
Najlepiej to... No, chmurę szkarłatnej zgnilizny.
Ah! Ah! <laughs> Cholera. Dobra, muszę podładować energię. Czemu, czemu jak koń biega, to ja się męczę?
Macie wspólną energię.
No właśnie to mnie dziwi. Eee, nic nie mówię, nic nie mówię. Nie odzywam się, nie cwaniakuję, nie szpanuję, nie kozaczę.
No, lepiej nic nie mów.
Będę się prężył, jak go pokonam.
Smok jeszcze nie zaatakował ani razu. O, uważaj!
Przecież on cały czas mnie atakuje.
Uważaj!
Aha, on tak dookoła się roz, rozprasza.
No tak, to jest nic. Zaraz jak zrobi taką chmurę wielką, to nawet nie będziesz miał gdzie się schować, stary.
Gdzie?
No zobaczysz, poczekaj.
Już to robi?
Bo on robi różne ataki. No jeszcze nie poznałeś jego ataków. O, uważaj, uważaj teraz.
To jest ta chmura?
Gdzie? No. I ona leci daleko.
Ale nie wraca.
No nie wraca.
Czy nie będzie mnie gonić?
Nie.
E? Co ty, jak, jak w filmach uciekałeś wprost, na wprost przed nią?
Nie. Co? Przed nią?
No, zawsze w filmach i w bajkach i w serialach, jak ktoś ucieka przed czymś, to ucieka wprost.
Nie.
Że na kogoś na przykład, że...
Uważaj, uważaj, bo z nóg też mu się sypie ta zgnilizna.
A fu, łupież.
Nie wchodź w tą chmurę, bo to...
Łupieżny smok. A, o, ho, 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 ej, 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 X X X.
Uuu. No widzisz? Bo póki co bił ci konia tylko, a teraz uderzył ciebie i prawie padłeś.
<laughs>
Może... Co jest?
Nie wiem, jest nade mną.
<laughs> Uuu, dawaj, dawaj.
Co za drań.
O, szkarłatna wjechała.
A, tak?
No, wjechała.
Może uda się mimo to przeżyć. Co ten smok robi?
Mm, zbagował się, stary. Ale ciebie coś atak...
No.
Coś się... Coś tu się popsuło.
No bo stał na mnie.
Coś tu się popsuło ewidentnie.
Jak miałem go pokonać, stał na mnie. Ale nieźle poszło. Ogień go całkiem fajnie palił.
Ale... No, ale to kwestia tego farta, że akurat się trochę zbagował, bo tak to ciężko miałby chyba stanąć pod nim i rzucać ogniem, nie? No nie wiem.
E, no właśnie nie. To był pech, że się zbagował.
Podnieś, podnieś łaski, jakbyś mógł, bo, bo tracimy.
Szukam.
No, no w lewo, no masz na mapie, na tym, na, na czym, jak się nazywa?
A, okej. A, tu jest mapa.
A, nie, no, no, kompas.
Radar. Mini radar.
Kompas.
Kompas.
A na wprost jest jakiś kościół. Wchodzisz tam?
Yy, najpierw spróbuję jeszcze smoka chyba.
Okej. Odważnie. Szkoda, że nie można rzucać tych czarów z, z konia, nie?
Eee. A, no właśnie, chciałem.
Bo normalnie czary możesz z konia. Jak jesteś magiem klasycznym z różdżką. tysiąc sześćset sześćdziesiąt sześć.
No ale to jest, to jest specjalny atak po prostu, więc tych specjalnych się nie da.
No. Uważaj, trzymaj się z dala w miarę od jego nóg.
Uuu! Nie mówiłeś nic o głowie.
Uwaga, bo zieje...
<laughs> Uwaga, bo zieje.
Zgnili, żgnilizną.
Bo zieje. Bo zieje.
Pamiętaj, że on z nogami też tupta i... Dobrze.
Ah!
Ale unik.
Nice.
Cudownie.
Ujujujujuju.
Cudownie.
Nie, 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 nie gnij, nie gnij, nie gnij mnie, nie gnij mnie.
Nogi, uciekaj od nóg. Od, uciekaj od nóg.
Okej, okej, okej.
Okej, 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 okej.
Okej, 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 okej.
Powiedz to, jest łatwe?
Nie?
<laughs> Uważaj, bo teraz będzie atakował.
No przecież uniknąłem!
No widzisz, źle uniknąłeś, najwidoczniej.
A to daje taki, taki całkiem potężny feeling, przyznam.
Ten ogień.
O. W sensie jakoś tak, nie wiem, cały ekran się tak robi taki ognisty i to jest takie... O, jestem magiem!
Jesteś piromanem?
O, czaruję! Pokonuję smoka! O!
Nice, uważaj, bo to się roznosi grubo, całkowicie po całej mapie.
Aż tak?
Tak, mówiłem, że ten atak jest...
To jest to!
Tak.
Nie miałem życia już?
No to bardzo szybko zabiera życie.
No, widzisz, i to jest tak, że on albo taki robi kierunkowy, kierunkowe zienięcie.
siedem jeden?
Tak, może być yy, zionie w twoją stronę, albo robi taki po prostu, yy, że rozpraszający, że się dookoła jakby roznosi ta, ta, ta zgnilizna, nie?
<laughs> Do tego rozpraszającego wcześniej mi nie pokazał.
No widzisz, no co myślisz, że wszystko przed tobą zdradzi za pierwszym razem?
Eee, tak myślałem.
No, byłeś w błędzie.
No nic, dobra. Zwiedźmy <laughs> kościół.
Jednak.
No bo faktycznie już nic już nie mogę pokonać. Wszystko było takie proste do pokonywania, a teraz już nie umiem.
Ale to jest chyba, co, co to jest za kościół? Tu jest...
Kolejny smok.
Co tu było?
Kim jesteś?
Uważaj. To nie jest... Myślałem, że to jest boss, a to jest ten, rozkładający się Zykles jeszcze.
<laughs> X X L.
Ez, eks, ek, nie, egzykes.
Zykleks. Kles klekę.
Ez, ez, g, nieważne.
Eee, o, łaska.
Kolejna.
O, łaska.
A, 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 a tam coś jest.
Zin. <laughs> A tam coś jest.
To jest kościół bo, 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 komu, bo, ym, Smoczej Komunii chyba.
Bo, Boba budowniczego.
O tak, katedra Smoczej Komunii. Tu możesz te y, skille smocze y, za serce smoka. Czyli za...
Ale chyba nie ma nic.
No bo to musisz mieć mistycyzm.
A, ne, nic ciekawego.
Ale podnieś to, co tam leży.
Gdzie?
No tu.
A tu. Uuu, książka.
No. Będziesz mógł sobie poczytać.
Biały kruk?
Jak będziesz się nudził. Będziesz podróżował konno, to sobie będziesz mógł poczytać w międzyczasie.
Chyba nie dałoby się. Nie, czekaj, czy dałoby się? Byłoby trudno jechać konno i czytać.
No byłoby trudno, byłoby trudno. Oczywiście, że tak.
Zwłaszcza jak nie masz amortyzacji w koniu.
Odpuszczasz, odpuszczasz smoka?
Chy, ha, nie wiem.
Mm.
Mam faktycznie wrażenie, że w ten build tak się wbiliśmy na szybko i on nie, nie, nie ma jeszcze pełnego potencjału.
Kurczaczki.
Więc utrudniliśmy sobie grę. Faktycznie.
Chcesz... Aha, no dobra, to czekaj, to myślę, co w takim sytuacji...
No więc nie wiem, po prostu zwie, zwiedźmy, zwiedźmy dalej, co tu się więcej dzieje. Wiemy już, że tam jest smok. Wiemy już, że tam jest kościół ze smokiem. Wiemy już, że tu jest wszędzie zgniło. Zgn- zgnile.
Dobra, to idź w prawo. Tutaj na dół skręć w prawo.
Tu?
No.
Do tego wieżyczka.
Nie.
Czemu ma czerwone oko?
No bo jest albinosem. <laughs> Uważaj, nie, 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 nie.
<laughs> Nie tu?
No tak, ale nie tak na chama w dół, no chłopie, no w prawo idź.
Aha.
Tu jest typo, to jest ten, co prowadzi?
O. No dobra, idź w prawo, idź w prawo. Nie, nie, tu jest wska- wskazówka, że tu są katakumby.
A i to jest ten typo, który prowadzi do katakumbów.
Nie, po prostu się pokazuje taka łuna.
Łuna.
Łuna. O, jakiś żuczek.
Giniesz.
Tak jest.
Co tym razem? Ponury Kowalski.
Uuu, a my potrzebowaliśmy ponurych?
Chyba też czwórki. Czemu tu nie byliśmy? Tu nie był...
Nie byliśmy tu, chłopie. No jak mielibyśmy tu być?
Nie wiem.
Są zamknięte drzwi.
My nigdy sobie nie zamykaliśmy drzwi faktycznie.
Nie da się. What?
Coś za mną spadło.
Wielkie ptaszysko.
A, mam za plecami wielkiego ptaka.
Katakumby Caelid. Tylko nie wiem, czy my sobie tu poradzimy, nie? Kolego.
Pewnie, że tak. Znaczy, okej, nic nie mówię.
Stary, odpuściłeś yy, apostoła boskiej skóry, odpuściłeś smoka, a teraz na kozaku, no nie wiem, wydaje mi się, że, że może być problem.
Będzie ciężko. Będzie <laughs> ciężko. Apostoł z boskiej kury.
Uważaj, bo tu jest... Uważaj, bo tu jest zgnilizna. Więc bezpiecznie po miejscach pobocznych musisz.
Aaaa! Nienawidzę tych terenów, na których jest zgnilizna.
I tu jeszcze są kwiaty nagrobne, konwalia.
Czemu to dalej mnie truje?
Nie wiem.
Co jest? Czemu jestem dalej truty?
Nie wiem, nie wiem, nie wiem, nie wiem, co się dzieje, dlaczego to nachodzi.
Przecież już nie stoję.
What?
Co jest?
Coś się popsuło, no.
Przestań! Przestań!
Ja... No coś się popsuło, no.
Co tu się zbagowało? Wszystko się... No, najpierw smok mi staje na głowie, teraz zgnilizna mnie zjada.
Ej, wiesz, że idzie, wchodzisz w głąb, zaraz padniesz, a masz czternaście koła. Yy... Co ty robisz? Nie wyleczysz tego.
Wiem, ale chociaż chcę przeżyć jak najdłużej, żeby wszystko zebrać.
No to cofnij się po prostu do, do, do miejsca, w którym rozpoczynałeś, padniesz i od nowa.
A to nie lepiej po prostu od, odbić te?
Co? Ale możesz wtedy paść jeszcze w międzyczasie. A tak już na starcie od, od, odbijesz sobie te runy, które stracisz, rozumiesz?
No, w tym sensie. Wydaje mi się, że te cholerstwa, jak one się po prostu na mnie patrzyły, to one mnie zatruwały.
One taki... Konwali nie podniosłeś nagrobnej.
No, będę tu wracać.
Dobrze. Trzymam za słowo.
Myślę, że to faktycznie te kwiaty, że sa samym, samym tym, że one się na mnie gapiły.
Nie, nie, nie. One spuszczają taki pyłek. I ten pyłek, yy, ten pyłek yy, ciebie atakuje, natomiast nie wiem właśnie o co chodzi, czemu to cały czas na... O, teraz nie nachodzi. Widzisz ten pyłek? O tym pyłku mówię. Więc musisz się odpowiednio daleko odsunąć.
No ale przecież co jest? Co jest? Co jest? Co jest? Co mnie niby truje? Co mnie niby truje?
O, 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 nie no, wariuję.
Co mnie niby truje? No bez jaj!
No tutaj akurat jest zgnilizna, nie?
Wsio mi z tym!
Dobra, dobra, nie, biegnij dalej.
Co za mędy.
Ja cię, tu wszędzie zgnilizna.
Nienawidzę tych terenów.
Tu jest dopiero wejście do, do, do bossa.
Bossa?
A nie ma się dźwigni pociągniętej. Uderz w tą ścianę. Wygląda jak podejrzana, no.
W tą?
Wow!
Jej!
Wow!
Wow!
Naprawdę? Aż tak?
No tutaj był ten.
Ale takie krótkie?
To jeszcze nie te drzwi.
Jak to? Nie otworzyły się?
Nope. O!
Otworzyły się.
Dopiero teraz. Co to jest? Co to jest? Co to jest za glut?
No, no musisz schować, bo nie...
Żaden nic.
O.
Aha, ja, ja, ja. Żywica z korzenia.
Żywica z korzenia.
Ciekawe czyjego.
Ale zaraz, zaraz padniesz, nie?
<laughs> Będziesz wbijać do bossa? A, wbiję do bossa.
No, co masz do stracenia, nie?
czternaście tysięcy.
O nie, cmentarny cień, to jest ten, co... What? <laughs> I, ale i jest zdążysz go rozwalić, zanim stracisz.
Fuuu.
W sumie jeszcze raz wejdzie.
Jeszcze raz, dawaj, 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 jeszcze raz. Chodź tu.
Uuu, na dwa?
Fuuu.
Ale siadło.
Okej. Odzyskuję wiarę w ten build.
Nice. Dobra, wracaj szybko do wyjścia, żeby nie paść. Ale coś mi się za krótkie te katakumby wydają.
Już jakiś dodatkowy był bosio?
Mm. Kurczę, no powiem ci, że nie wiem. <laughs> Ale, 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 ale...
No to zgarnę, zgarnę jeszcze raz, od, odpoczniemy i zrobię...
Ej, zobacz ile potrzebujemy do levela więcej, nie? Dużo więcej.
Ale mamy dwunastkę.
No dobra, ale w sensie ile... Pot... Nie, nie, co ty robisz?
No mamy dwunastkę.
Znaczy, ale mogłeś zobaczyć ile potrzebujemy, nie?
Aha.
Status? <laughs> Status?
Eee,
dwadzieścia siedem. Potrzebujemy sześciu tysięcy, więc do zrobienia mi się wydaje.
to możemy zrobić, no.
W ekwipunku. I wejdź na początek ekwipunku.
Eee,
Tak. Zobacz, mamy nawet jeszcze jakieś...
to te jedyn, jedynki bym wy, wykorzystał wszystkie.
Jedynki nic nie dadzą nam aż tyle, bo to jedynki ile nam dadzą?
Z cztery...
Z dwa tysiące osiemset, no.
No.
Brakuje.
Mieć, a nie mieć?
Eee, daj te trzy czwórki.
Eee, trzy czwórki. Trzy czwórki.
Tam potrzebowaliśmy dwadzieścia siedem.
Juj.
W zapasie zróbmy... No, może styknie?
Ops. Nie obstawiam, że jeden z tych case'ów, gdzie zabraknie dwóch.
No, no wiem, że nie, wiem, że nie. Pewnie tak be... Nie.
Nice, idealnie.
No dawaj w żyćko chyba, nie?
Tak?
Do trzydziestki dobijamy? Tak okrągła trzydziestka.
O, niech będzie.
Przynajmniej nie sześć dziewięć. Pozdro. E, to co?
Co?
sześćdziesiąty dziewiąty poziom mamy.
A, okej.
Chcesz zobaczyć jeszcze na pewno, czy nic się tu więcej nie kryje?
Tak, tak. Chcę, chcę, chcę spojrzeć, rzucić okiem, bo coś mi tu nie pasuje.
To biegnij. Biegnij na wprost, biegnij.
Jakby tu było...
Uważaj, tu z lewej ci skoczy. O, i teraz się nie truje, widzisz? Coś się ewidentnie...
Czyli coś tam jest zbagowane.
Ej, a za tobą nie było jakiś itemka?
To może kwestia tego, że ja zrobiłem, że się przytoczyłem?
Nie wiem, przebiegnij szybko, żeby nie weszło.
Ty, to jest chyba ta kwestia.
Tak! Zapomniałem, że tu działa to tak, że jak się przetoczysz, to się oblewasz tym i to nachodzi. Chyba.
O Boże.
A weź podnieś.
Aj, tam są dwie nagrobne konwalie. Padasz!
O. Moje sto osiemdziesiąt pięć run!
Czekaj, czy tu coś więcej jest? Czy tu jest sens jeszcze... Yy... Mogę zobaczyć na szybko?
Pewnie, śmiało. Ewentualnie możemy te konwalie zabrać i tyle.
No, jak mi się uda tam wcisnąć.
Ale wow, okej, to jest, to jest, to jest dobry game design. Że nie powiedzieli tego nigdzie wprost, ale jakby dało się wywnioskować, że o, przetoczyłem się i nagle teraz się truję tym. Hmm, czy nie powinienem się taczać w gównie?
Tak, bo... No tak w życiu też jest, stary, nie? Jakby nie patrzeć chyba.
Mogę się zgodzić z tym, że chy- chyba też tak jest.
Ale tu coś jest? Nie toczyć się.
O, nice, nie przetoczyłeś. Tu wygląda, jakby coś miało.
Kurczaczki, tu nic.
O, to, to, to? Nope.
Nie. W ogóle nic tu nie widać, wiesz?
To chyba nie ma faktycznie.
Wjechała szkarłatna, nie?
Ta.
Za długo szukałem.
A, zabrałeś poważnie. O, nice.
Co za szkielet mocny!
Dobra, wbiegaj, wbiegaj do Boscha i stamtąd się już teleportuj.
Poczekaj, poczekaj.
Czy myślisz, że na, naprawdę myślimy, myślimy, że coś jeszcze jest?
Nie wiem. No tu nie poszli. A tu jest boss, dobra.
Aha. No i finito chyba.
Zastanawiam się, czemu to świeci.
Nie, krzesło.
Nic tu nie ma chyba jednak faktycznie, nie?
No. Przeceniłeś, przeceniliśmy wielkość y, dangów. Ale przynajmniej udało się w tym odcinku walnąć chociaż jednego bossa i to na dwa strzały, co jest... Huu.
No też jestem zdziwiony, że tak padł łatwo, nie?
To było bardzo proste.
Łatwo padł.
Zaskakująco proste.
Oho, chyba domyślam się, co tu będzie.
Pod... Co?
Za notatka. Po pierwsze palce, a potem tyłek.
<laughs>
<laughs> O, osiemdziesiąt jeden, no.
Jej!
Padam! Ku!
Moje sto osiemdziesiąt pięć run!
Idealne zakończenie odcinka.
Tak, dziękujemy bardzo mordeczki za oglądanie. Mam nadzieję, że się dobrze bawiliście i będziecie mieli bardzo udany dzień. Ale z naszej strony to chyba tyle.
Tak, do następnego!
Bye!